Witajcie w poniedziałkowe popołudnie, właśnie skończyłem pracę i będę jechał do domu. Będę nagrywał w czasie jazdy, ponieważ mam bardzo mało czasu dzisiaj i zaoszczędzę w ten sposób troszkę, a nie chciałem was zaniedbać. Ok, w każdym razie chcę poruszyć teraz dwie kwestie. Pierwsza jest taka, że no jutro mam wyjazd do Houston, czy wylatuję we wtorek, wracam bodajże w czwartek, a następnie po kilku dniach będę leciał do Peru i gdy wrócę z Peru, to do Kanady. Więc troszkę się to zapowiada się interesujący okres, z tym, że wszystko się może zmienić, tak to w tej branży bywa, że z dnia na dzień się czasami sytuacja zmienia. Mówiłem wam też o tym, że pracuję nad tym filmikiem związanym z naszym osiedlem, no i chyba udało mi się załatwić kogoś, kto przygotuje dla mnie muzykę. Ten ktoś właśnie ją tworzy. Mam nadzieję, że się wyrobi i jeżeli to się uda, to oczywiście polecę tego artystę pod tym filmem. No, to się wszystko rozstrzygnie w ciągu najbliższych kilkunastu godzin. I kolejna kwestia, którą chciałem poruszyć, to jestem zaskoczony postawą niektórych osób, które tak bardzo negatywnie oceniły te ostatnie dwie playlisty. Chodzi o ten film ze wpadką. No, tam mówię, zaskoczyło mnie oburzenie niektórych ludzi ze względu na to, że pozwoliłem sobie tam troszkę poprzeklinać. No jestem tylko człowiekiem, napisałem na początku filmu nawet takie wyjaśnienie, że tak naprawdę to nie jest koniec świata, że Sebastian troszkę przeklął, prawda? Tak jak tam napisałem, mam dosyć stresującą pracę, jestem daleko od domu i wiadomo, że w jakiś sposób muszę odreagować i to, że będąc sam na sam z żoną, pozwolę sobie troszkę zaklnąć, to nie znaczy, że jestem jakimś chamem i tak dalej, ponieważ w towarzystwie ja tego nie robię. Tak samo jak kręcę filmy, to czy myślicie, że ja się muszę jakoś specjalnie hamować, żeby nie bluzgać? Nie, ja zwyczajnie takiej potrzeby nie czuję. Ja się wyszumiałem właśnie wczoraj, tam sobie zaklnąłem, napiłem się piwa i to mi wystarczy. Nie jestem ani agresywny, nie jestem jakimś alkoholikiem, nie mam nałogów, nie palę, ale to, że czasami zaklnę, to jest chyba jak najbardziej normalne i lepiej w ten sposób odreagować, niżeli na przykład wyżywać się jako kierowca na drodze, gdzieś tam szybko jechać i tak dalej. I tak mówię, no ci, którzy... Najczęściej jest tak, że ci, którzy najwięcej marudzili, to pewnie sami mają jakieś inne grzeszki na sumieniu, no nie? I tak samo jeżeli chodzi o koty. Nie rozumiem podejścia tych osób, które wchodzą na playlistę dotyczącą kotów, po czym komentują, że nie lubią kotów i oceniają, wpisują właśnie taki negatywny komentarz i negatywną ocenę dają. Tak, no po to przecież są stworzone te playlisty, żeby każdy znalazł dla siebie ten materiał, który go interesuje. Jedni, bo okej, vlog jest na temat życia w Stanach Zjednoczonych, ale też nie mogę jedynie na tym się skupiać, dlatego że chcę mieć też jakąś pamiątkę dla siebie na przyszłość i nie chcę zakładać kolejnego kanału, w którym będę wrzucał filmy tylko o kotach, prawda? Bo to nie ma sensu. To jest mój kanał, na który sobie wrzucam te filmy, które uważam za słuszne. Jednakże nie chcę wam utrudniać poszukiwań materiałów, które was powinny interesować i właśnie dlatego stworzyłem te playlisty. To jest bardzo wszystko rozsądnie zgromadzone i nikt nie powinien mieć problemów ze znalezieniem informacji, które go interesują. Dobra, teraz jadę w każdym razie do domu i przygotowuję się na ten jutrzejszy wyjazd. Ach, nic, do zobaczenia później. Hej, aha, jeszcze takie małe uprzedzenie, że te filmy z kotkami będą się pojawiać cyklicznie, dlatego że kilka ich jest nagranych i one już są wrzucone na YouTube, tylko że nie są jeszcze dla was widoczne, ale będą widoczne każdego dnia bodajże o godzinie 16 waszego czasu będą się pojawiać. No dobra, papa, hej.